Witaj w porannej medytacji. Czas, który teraz sobie dajesz, to piękny prezent dla siebie, swego ciała, umysłu i duszy. Usiądź teraz wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, powolny wydech. Dziś wybierasz siebie. Dziś wybierasz spokój. Skup się teraz tylko na swoim oddechu. Oddychasz spokojnie i z każdym wydechem wypuszczasz napięcie. Wyobraź sobie, że twoje stopy łączą się z ziemią jak korzenie drzewa. Jesteś stabilna, bezpieczna, obecna. Możesz powtarzać w myślach lub na głos. Jestem tu i teraz. Moje ciało jest spokojne. Każdy mój oddech przynosi mi ukojenie. Teraz skup uwagę na swoim sercu. Wyobraź sobie ciepłe światło w jego centrum. To twoje wewnętrzne światło. Przy każdym wdechu ono rośnie, promieniuje do całego twojego ciała. Jesteś światłem. Jesteś miłością. Jesteś mocą. Zacznij teraz powtarzać w myślach. Jestem pełna energii. Dziś wybieram radość. Każdy moment niesie nowe możliwości. Zadaj sobie pytanie, z jaką intencją chcę przeżyć ten dzień? To może być jedno słowo: spokój, odwaga, miłość lub równowaga. Albo zdanie: dziś dbam o siebie. Dziś jestem w pełni obecna. Powtarzaj swoją intencję w myślach lub na głos. Poczuj ją całą sobą. Zobacz, jak z tą intencją wchodzisz w dzień. Spokojna, uśmiechnięta, pewna siebie. Możesz powoli wracać świadomością do ciała. Porusz palcami dłoni, stóp. Weź głęboki wdech i rozciągnij się. Uśmiechnij się najpierw do siebie, a potem do świata.
Jesteś gotowa. Ten dzień jest twój.